Siema, w dzisiejszym odcinku pokażę moją nową grę napisaną w C plus plus. Tym razem gra jest w wersji demo, ale na początek powinno wystarczyć. Jak zawsze będzie dostępna w opisie, więc zalecam do ściągania. No to tak, odtwórzmy ją. Włączmy, czy jak tam to nazwać. Gra polega na jak najszybszym yy, wpisywaniu wyrazów, które nam wyskoczą na ekranie. Tutaj. Oj. O, dobra. Procesor. O. Yy, I to jest cała mechanika jej, powiedzmy. Tylko że nie jest taka prosta, jak tutaj teraz pokazałem. Będzie ciut trudniejsza, ponieważ to będą zdania, wyrazy dłuższe jeszcze, trudniejsze do napisania. Gra będzie ładniejsza, bo będzie kolorowa, więc, więc myślę, że powinna się spodobać, tak samo jak moja poprzednia gra, też była kolorowa. No to dobra, tak. W linku pod, pod filmikiem będziecie mieli dostępną tą grę, jak już mówiłem, ale pozwolę sobie dodać jeszcze mały prezencik, nie wiem, czy on kogoś zadowoli, ale dodam go. To jest plik z moim najlepszym wynikiem. Yy, ściągajcie grę i piszcie w komentarzach, jakie mieliście wyniki. Spróbuję pobić wasze najlepsze, albo wy spróbujcie pobić mój najlepszy. To zależy, jak się komu tam uda. No to by było na tyle. Cześć!